No myślę tak, ten mecz trzeba podzielić na fazę, w której graliśmy w piłkę i byliśmy odważni przy niej, i na fazę, w których baliśmy się grać i jakby oddawaliśmy tą piłkę za darmo. No, ja chcę zespół odważny, zespół, który chce się dłużej utrzymywać przy piłce, oczywiście konsekwentny bardzo w obronie, yy, przestrzegający tych zasad, które mamy w obronie i które funkcjonują dobrze, jeżeli chodzi o obronę pola karnego i inne, inne rzeczy yy, z tym związane. Ale jednak te fazy przy piłce, gdy, gdy przeciwnikowi ją oddawaliśmy w bardzo prosty sposób i nie potrafiliśmy wymienić podania utrzymującego, bo gdy, gdy takie robiliśmy, mieliśmy fazy przejściowe i mogliśmy przeprowadzić bardzo szybki atak, atak i z tego tak naprawdę byliśmy nawet w drugiej połowie bardzo blisko strzelenia, strzelenia bramki. Dobrze, jeżeli chodzi o otwarcie tej drugiej połowy, strzelamy bramkę. I wydawało się, że ten mecz przejmiemy inicjatywę w tym meczu, jednak tak się nie stało i zespół Hutnika tutaj dopiął swego, bo my tak naprawdę oddaliśmy inicjatywę z własnej nieprzymuszonej woli.
No dobra, dobra reakcja mojego zespołu po ostatnim spotkaniu w Stalowej Woli, ale myślę, że tam na konferencji powiedziałem, dlaczego polegliśmy i dzisiaj tu drużyna moja udowodniła, że, że to był fakt, to był fakt. Mam nadzieję, że się to już nie powtórzy i yy, pójdziemy dalej tą do, do, dobrą drogą, bo, bo dzisiaj zespół chyba pokazał, jak, jaką drogą idziemy i zasłużenie wygraliśmy. Wiem, jak trenujemy i, i dlatego no, odnośnie od tego ostatniego spotkania nie podobało mi się parę, parę rzeczy, ale w klubie stanęliśmy na wysokości zadania i porozmawialiśmy sobie szczerze i mam nadzieję, że, że wszystko idzie już, pójdzie w dobrym kierunku. Dlatego no, chciałbym przede wszystkim podziękować tu dzisiaj moim zawodnikom, bo, bo dali dużo z serca, z wątroby. Nie ukrywam, że, że ta pora też dzisiaj nie była taka łatwa do rozegrania meczu, a narzuciliśmy most, mocne z początku pierwszej połowy ostre tempo i, i tak naprawdę wtedy miał, miał, miał się już mecz rozstrzygnąć. Tak się nie stało, straciliśmy gola w dość głupi sposób i powiem szczerze, że, że znów gdzieś tu brakowało mi koncentracji mojego zespołu po wyjściu e, z szatni. Nie możemy, nie możemy sobie na to pozwolić, tym bardziej, że wygrywaliśmy jeden zero. Boli, boli, znów stracony gol, no ale tak naprawdę zwycięzców się nie sądzi i myślę, że dobra reakcja i w dobrych, dobrych nastrojach bojowych przede wszystkim jedziemy na Kalisz. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy są pytania?
Trenerze, skoro sam pan nawiązał do tego meczu w Stalowej Woli, zanim o tym obecnym, no to zapytam wprost, czy podjęte zostały takie decyzje, że po prostu na te dalsze wyjazdy drużyna będzie wyjeżdżać dzień wcześniej?
E, tak, tak. Klub, klub podchodzi, pod, po, podchodzi do tego już bardziej profesjonalnie, zresztą wszyscy i e, parę rzeczy sobie powiedzieliśmy, co i jak. Mam nadzieję, że ten temat już jest zamknięty, mleko się rozlało. E, idziemy dalszą drogą i mam nadzieję, że to będzie widoczne.
Co pan czuł wtedy, jak straciliście bramkę dzisiaj na jeden jeden po pierwszej połowie, w której w zasadzie no, mogło być równie dobrze trzy i była pełna dominacja wasza?
No co, pomyślałem, że być może to będzie w końcu mecz, gdzie, gdzie przeciwnik bije gola i my mimo wszystko dobijemy w końcówce. I tak się też stało. Tak też e, był ten mecz pod względem taktycznym ustawiony, bo, bo dzisiaj Wróbel był na ławce rezerwowych i ja mu powiedziałem, że, że wejdzie i strzeli gola i, i fajnie się stało, bo no czasami trzeba tak z napastnikiem zrobić, jak gdzieś mu coś nie idzie, to odstawić i dać świeżą głowę, wejdzie i strzeli gola i, i mam nadzieję, że, że skuteczność jego będzie już lepsza.
Po tych meczach jeszcze jedno pytanie zadam, no bo nawiążę jeszcze do tego meczu z L K S-em, tego poprzedniego tutaj na, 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 na Suchych Stawach i tego.
Czy mamy jeszcze jakieś,
No kibice dzisiaj o pierwszej lidze śpiewali. Pan też ma takie poczucie, że to, to trochę okej, czy to trochę nie za wcześnie?
Ja powiedziałem, nie bujajmy w obłokach, nie bujajmy w obłokach, wiem ile czeka nas roboty jeszcze. Ten zespół jest w budowie, mamy dobrą, uzdolnioną młodzież, ale ona nie jest jeszcze w pełni taka gotowa, żeby toczyć równe boje z niektórymi zespołami. Aczkolwiek no, pokazuje na to, że, że z tą górną częścią tabeli dobrze gramy i punktujemy, natomiast gorzej jest z tym dołem. My podchodzimy tak do tego, że koncentrujemy się na najbliższym spotkaniu, a co pokaże, jaka zdobycz punktowa będzie po tej rundzie, to wtedy, wtedy sobie określimy cel. Na razie mamy podchodzić do tego tak, żeby każde spotkanie wygrywać, dobrze się do niego przygotowywać, mocno, z pokorą, ale mocno y, trenować i, i, i chyba to widać, chyba to widać. Y, jeszcze raz apeluję, bo są różne głosy co do tego zespołu, ale naprawdę y, potrzebujemy, potrzebujemy trochę większego wsparcia tu wokół i, i większego zaufania, bo y, naprawdę jeszcze raz powtórzę, że ciężko trenujemy i myślę, że to przyniesie wymierny efekt.
czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Trenerze, najbliższy mecz w piątek, wyjeżdżacie w czwartek na mecz, taki krótki tydzień. Jest to duży kłopot dla drużyny, czy są jakieś plusy tej sytuacji?
Zobaczymy, bo pierwszy raz będziemy w takim mikrocyklu krótkim, po niedzielnym spotkaniu, jutro mamy trening i zobaczymy, w czwartek wyjeżdżamy, zobaczymy, jaka będzie reakcja mojego zespołu w Kaliszu. Daleki wyjazd, ale, ale ja wierzę, ja wierzę w to, że jak się dobrze przygotowujemy do każdego spotkania i mamy optymalne warunki, to, to my jesteśmy w stanie z każdym wygrać i, i dobrze grać. I z tego inkasować trzy punkty i co później może być odzwierciedleniem w tabeli.